Siemano, witam serdecznie w kolejnym filmie omawiającym trochę, co się u mnie dzieje i trochę mój trening. Jak macie jakąś prośbę, o której mógłbym nagrać taki film, oczywiście mądrzejszy jak ostatni film o ogarnianiu RPE, który wyszedł trochę zbyt może skomplikowany, aczkolwiek czasem komplikacja życia jest dosyć ważna, bo jak sobie coś skomplikujemy, to później możemy sobie to uprościć. Bardzo dzisiaj jest dziwne światło, bo mi się odbija gdzieś tu od jakiejś barierki z okna. W każdym razie, co miałem na wstępie powiedzieć, to to, o co był komentarz, żebym pokazał, co to są za książki tam z tyłu. Więc może tu mam akurat na biurku jedną książkę. To akurat nie jest żadna książka o trójboju, ale spoko jest do przeczytania. Chyba będzie lustrzane odbicie, no ale cóż, umysł mistrza generalnie. Coś takiego. Polecam, spoko książka, można sobie poczytać dla jakiejś tam wewnętrznej motywacji, bardzo ok. Teraz przejdziemy do rzeczy, które są z tyłu. I teraz tak, mamy jedną książeczkę, drugą książeczkę, trzecią książeczkę i czwartą książeczkę. To może jest delikatnie powiedziane. Zacznijmy może od największej rzeczy, czyli po prostu Atlas Prometeusz. No, myślę, że to jest nie, że podstawa, ale warto mieć gdzieś w domu, no bo to jest coś takiego, że wiecie, będziecie sobie zaglądać, przeglądać. To jest coś, co gdzieś warto mieć pod ręką, bo co jakiś czas można sobie coś przejrzeć, czegoś się dowiedzieć, więc to nie jest tak, że sobie <laughs> przejrzycie to raz, odłożycie na półkę i tyle, i tyle. Więc to jest jedna rzecz istotna. Kolejna sprawa, Krystian Dobrowolski, chyba dobrze czytam, tak, podstawy biomechaniki ruchu człowieka. Nie wiem, czy to jest w ogóle do kupienia. Całkiem spoko książka, aczkolwiek trochę przekombinowana. Jak ktoś zaczyna z trójbojem, to nie polecam tego czytać, bo się możecie jeszcze zrazić. Dużo jest oczywiście fizyki i matematyki w tym. Natomiast parę rzeczy jest bardzo fajnie wytłumaczonych, szczególnie pod kątem tego, że dźwiganie to jest właśnie współpracowanie z prawami fizyki w pewnym sensie. Następna pozycja to jest książka Tak działa mózg. Też chyba nie będzie widać, bo wszystko jest w odbiciu lustrzanym, bo nagrywam to z przedniej kamerki, wybaczcie, ale wtedy mam przynajmniej pogląd i widzę, jak jestem w kadrze, więc dlatego tak nagrywam. Doktor Asia Podgórska. Bardzo polecam, fajna pozycja. Swoją drogą też jest fajna książka Umysł szybki i wolny, o myśleniu szybkim i wolnym. Coś takiego, aczkolwiek to mam gdzieś tam w e-booku, bo dużo książek mam też w formie e-booka, a nie książki takiej zwykłej. Tutaj mamy Dar kontuzji.
Jak wrócić do sportów siłowych po urazie. Czy bym to polecił? No spoko, też można coś przeczytać, zawsze dodatkowa wiedza, aczkolwiek no nic tutaj jakby magicznego nie ma. Dla kogoś oczywiście może być jakaś rzecz magiczna, bo na przykład o niej nie wiedział i dopiero ją odkrył, więc jakby warto czerpać informacje z różnych źródeł, więc to nie jest tak, że czegoś nie polecam. Dobra, odkładamy i jeśli chodzi o jeszcze dodatkowe książki, to stricte, tak jak mówię, większość rzeczy mam w e-booku. Jakbyście chcieli materiał, co jeszcze warto może przeczytać, to też dajcie znać w komentarzu, to może zrobię taki konkretny film właśnie o tym. A jeśli chodzi o rzeczy, o których chciałem powiedzieć, no to w formie takiego mojego pamiętniczka tutaj internetowego powiedzieć o moim treningu. O moim treningu, czyli generalnie o niczym specjalnym aktualnie, bo po prostu nic ciekawego zbytnio się nie działo. Może pomijając, że przysiad zaczął działać tak jak powinien i trochę te przysiady zaczęły wychodzić. Nie pamiętam, na czym ostatnio skończyłem, ale na pewno nie wspominałem o właśnie przysiadzie z tygodnia drugiego. I w tym drugim tygodniu zrobiłem 232,5 kg na trójeczkę. RPE myślę, że 8,5-9. Byłoby lżej, gdybym się bardziej postarał, ale nie było tragedii, <laughs> więc no myślę, że takie solidne RPE 8,9, 8,5 bardziej bym powiedział, ale też tak miało być, bo schodzę sobie akurat powtórzeniami co tydzień. Przepraszam też za moje wory pod oczami, ale jestem dzisiaj delikatnie niewyspany, ale myślę, że wybaczycie. Tak wyglądała ta seria. Całkiem jestem zadowolony. Muszę sobie jeszcze odnaleźć mój stary telefon, który jest gdzieś tutaj. O, i będzie mi służył za drugą kamerę do oceny głębokości, bo zawody będą za jakiś czas, więc trzeba by było zwrócić też na to uwagę, żeby nie siadać kibelków. Co do wyciskania, tutaj bezpieczne 155, ale byłem na takich tych trampolinach i rozwaliłem sobie łokieć, więc z takim bolącym łokciem myślałem, że będzie tragedia, bo miałem całą jakby stuszoną rękę, w sensie nadal jeszcze trochę mam i mnie boli, jak dotykam, ale udało się wycisnąć to 155 bez jakkolwiek problemu za tydzień. Myślę, że tak 165 będę planował. Jak nagram, to pewnie będziecie wiedzieli, albo można też wbić do mnie na Instagram. Instagram w sumie w opisie będzie Miciu. Tam na pewno dowiecie się szybciej, jeżeli ktoś mnie tylko kojarzy z YouTube'a, chociaż wątpię. No chyba, że trafił jakimś przypadkiem tutaj na ten film. Co do martwego ciągu, mamy tutaj <laughs> porażkę.
220 kg zrobiłem. Następnie założyłem 270 i tu niestety, ale sztanga przylutowana do podłogi. Niech Was nie zdziwi ten skok, bo ja zawsze tak skaczę na martwym ciągu, czyli te 220 na 270. No niestety ostatnio technika sumo trochę podupada. W sumie jeżeli chodzi o klasyka, też nie jest idealnie. Natomiast absolutnie się nie załamuję, przyjmuję to z całkowitą krytyką i spoko, dobra, zrobiłem to 220, to 220 akurat było na RP, kurde, 6, bardzo szybkie i nawet czułem po tym, że okej, chyba ta technika znowu jakby odnalazłem tą technikę, którą miałem, bo czułem naprawdę spoko, czułem się dobrze, fajnie, dynamicznie, ale coś tutaj nie zagrało. Myślę, że mental też troszeczkę ostatnio delikatnie podupadł, ale biorąc pod uwagę siady i przyszły tydzień, wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze i będzie się jakby kumulowało i szło, zbierało wszystkie drogi w dobrym kierunku. Co do poniedziałku, czyli 12 sierpnia, o ile się nie mylę, dzisiaj jest 14, jak ten film nagrywam, no to tutaj udało mi się zrobić 150 wąsko, całkiem lekko, więc jestem zadowolony i w przyszłym tygodniu może się pokuszę spróbować przynajmniej zrobić rekord na tym wyciskaniu wąskim. Więc przyjemnie, martwy ciąg klasyczny, podobnie jak sumo, tylko że tutaj akurat się zatrułem, bo kupiłem jakieś na szybko płatki z żabki, chyba jakieś Nesquiki, takie kulki. W każdym razie nie polecam, bo były jakieś, nie wiem, wyschnięte i mój ciąg klasyczny poszedł tak beznadziejnie, bo w ogóle nie mogłem się dopiąć. Latałem żygać chyba z 10 razy co serię, więc no to był trening, ale przełyku generalnie, a nie martwego ciągu, więc katastrofa, spoko, zdarza się tak najlepszym albo i nie najlepszym, bo wcale za najlepszego się nie uważam. Przyjmujemy na klatę, działamy dalej, nie poddajemy się, jakby jest to kropla w morzu lat, które przepracowałem. Kolejna sprawa, im też jestem starszy, tym mniej się takimi rzeczami przejmuję, bo wiem, że okej, jest słabszy dzień, coś nie poszło, można się wkurzyć na 5 minut, ale później i tak nastawienie każdego zawodnika i każdego z Was, który ćwiczy, uprawia jakąś dyscyplinę, powinno być takie, że kurwa, ja to przyjdę, w przyszłym tygodniu podniosę i tyle. Jakby o to w tym wszystkim chodzi, nie? Uczymy się na porażkach i cały czas staramy się być lepsi, lepsi, lepsi i mieć takie podejście, że kurde, trzeba to w końcu zrobić. No i dzięki temu jesteśmy coraz lepsi, a nie, że o dobra, nie poszło, nie poszło, to w ogóle dobra, to już kończymy z tym <laughs> sportem i tak dalej. A jak byłem młodszy, też miałem takie różne myśli. Teraz jest zdecydowanie spokojniej i czasem nawet śmiesznie lub bądź zabawnie. Także na przyszły tydzień nadal się nastawiam naprawdę w porządku. Myślę też, że mimo wszystko pewnie wszystko będzie zmierzało w kierunku robienia tego sumo 2 razy w tygodniu, no bo jednak ten klasyk i sumo już zaczyna mnie obciążać dosyć mocno, stąd też pewnie ten spadek, ale i tak blok pociągnę do końca, nie będę nic kombinował, bo jak będę kombinował, to nie będę wiedział, czy jest to po prostu kwestia gorszego dnia, gorszej dyspozycji, czy może faktycznie będzie trzeba coś zmienić, to się okaże za 2 tygodnie. Później good morningi, tutaj sobie powolutku progresuję, 10 kilo z tygodnia na tydzień. No i co, przede mną w sumie 2 lekkie treningi dołu, góry, czyli piny i 2 lekkie wyciskania. No i kolejna sobota to przysiad będzie robiony na 2 repy, no i standardowe rzeczy, czyli wyciskanie znowu na jedno powtórzenie i ciąg sumo. Tym razem może mentalnie postaram się bardziej, więc na nic się nie nastawiam, zobaczymy, jak się będę czuł. Wiadomo, wszystko według RPE. I tyle, i tyle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze, bo tak to zostanie mi jeszcze w sumie drugi, ostatni tydzień. Mam nadzieję, że zrobię jeszcze jakiś fajny wynik i tego się trzymam, a nawet nie mam nadziei, tylko sobie mówię, przed moimi urodzinami, które są pod koniec sierpnia. Także urodziny zawsze jakiś cel, żeby się <laughs> pośpieszyć i mentalnie po prostu przygotować do tego jakiegoś tam rekordu albo mini rekordu w głowie, ale jak wyjdzie w praniu, tak wyjdzie w praniu. I tyle. No, poza jakimś delikatnym, gorszym okresem, no to myślę, że wracamy na dobre tory. Jeszcze raz, tak jak mówię, jak jesteście zainteresowani jakimś materiałem, żebym nagrał, czy to trochę może o programowaniu, czy w ogóle o podejściu do treningu, czy o jakiejś tam diecie, no to dajcie znać, bo nie chcę tutaj nie wiadomo czego nagrywać tak dla siebie, bo nie wiem, vlogi z jedzenia chyba są trochę nudne, albo takie vlogi, no bo o czym tu można gadać, praca, siłownia i tak dalej. No ale czekam na Wasze odpowiedzi i zapraszam też na prowadzenie treningowe, można się odezwać na Instagramie, no i do subskrypcji, lajka tego filmu i też na TikToka, bo tam wrzucam chyba najwięcej i najczęściej. Siemano.